Cześć wszystkim, dzisiaj zapraszam Was na luźny vlog z montażu szafy w skosie. To jest która podstawa?
To jest podstawa jedna tylko.
Dwa, jeden. <laughs> To dajmy ją leśnie, przykręcimy nogi.
No.
Tu będzie dół.
No.
No. To może zostawmy tak, przykręćmy.
Chuja to widać.
Dzięki.
<laughs>
Ile tam są mniej więcej te drzwi?
pięćdziesiąt. pięćdziesiąt coś takiego.
pięćdziesiąt pięć.
No.
sto dziesięć.
To jest stary, poczekaj. To kręcisz trójką czy?
No?
<laughs> Nie włączyłem nagrywania. A weźmy tylko włączmy, jak ustawiam, jak dajemy nogi.
No.
No ale aby się poświęciło. Nie no, dobra, dobra. No jest tam.
Włączy... Włączyłeś to?
Mhm.
No i super.
Po kolei. No dawaj, dawaj.
Może jeszcze jedno?
Mhm. No. Kurwa, pies leci.
Nie, <laughs> nie rób tak. Ja to na dół nie idę. To gniazdko?
To gniazdko. Właśnie to.
Zadanie do wykonania? Ustawienie lasera pod skosem, żeby było pięć i pięć i pięć.
Stary, ustaw to tam dobrze, ale tu nie widzę tego.
Jak nie widzisz, to znaczy, że co?
Kurwa, tu masz chłopie dopiero...
Ale co ty, ale na sześćdziesięciu to mierz.
Czekaj!
No i?
Chłopie, tu masz pięć i pół.
No.
Stój!
Ustawię tu pięć, potem daj tam, ustawię tam pięć.
No.
I będzie git.
cztery i pół.
No.
A czym to zmieniasz ten kąt?
Ręką. <laughs>
Przecież to dramat.
Ale ostatnio też coś tak narzekała, potem szybko było.
Jakże, jakże co że narzekam? Nie przedrzeźnij mnie.
No.
A to masz maksymalną moc świecenia?
Jest pięć. No, już ustawiłem tysiąc lumenów.
No ty! <laughs>
Ale chłopie, nie chodź koło tego. Ty, no jest siedem. Dawaj te boki. Tak masz oko, to nie będę się z tobą, wiesz.
Dzisiaj jesteś coś spokojny. Nie obrażasz mnie ani nic.
No bo jest ambitna robota i nie ma czasu na obrażanie się, chłopie. Bo kto będzie robił?
No ja to przytrzymię, a ty zaznaczysz.
No dobra, no.
Dobrze, mamy taki proces nauki.
Ja pierdolę, co to jest? Czekaj.
Jeszcze zrobimy się ujęcie, jak mamy to poznaczone ładnie. Żeby wszyscy wiedzieli, jak to się robi. Pięknie poznaczone do laserka. Tu jest najpiękniej poznaczone. Gdzie, gdzie wiadomo, gdzie wiadomo, o co chodzi.
A przesuń się. Puść, puść sznur.
Dumny jesteś z siebie?
Nie. Nagrywaj teraz ty. Jak chłop tnie. Mhm, tu, tu, tu na. Stary, ale...
Odejmy to trochę do tyłu, bo tu jest za bardzo. O.
Hmm, to temu pewnie tak się... Patrzymy to ja pierdolę. Co to?
Stary, a coś to uciął?
Nady.
Oj, stary, stary.
Mum.
No i super.
Malutki.
Śmieszek.
Jeszcze troszkę, ale dobra, wystarczy już już.
To, to, to faktycznie te pięć centymetrów było kluczowe.
Ha, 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 ha.
A skręcamy te półki?
Które?
No te wszystkie? Stary, co teraz robisz w tym momencie? Odpowiedz o tym etapie raz.
No daję daszek.
Tylko tyle?
No.
No dobra.
A co, nie?
Co nie?
No ale... No ale... Patrz. Robimy to tak w formie takiego domku, nie?
Mhm.
Tyle to się zakituje. O.
O, akrylem białym, nie?
No. Tyle. Gorzej było i.
Chwalili.
No. Tu trochę wyje, no ale to...
No życie.
Jak się robi pierwszą szafę, to tak jest. No.
To, to będzie takie chuje?
A. A to się nagrywa?
Nie. Nie, żeś to dociął. No, prawie. Prawie dobrze.
Dwa stopnie brakło.
Dwa stopnie, ale na polu. Temperatury.
Collaboration.
Quotation.
Cut and paste. Paste. Paste, paste.
Będą małe wyświetlenia.
Bez ciebie nagrywam.
Stary, a widzisz tam coś w tym ekranie?
No.
Dobra. To jeszcze lamele. Cyk. Cyk.
Bartuś, jak ty to ładnie robisz.
Dziękuję ci.
A jakby była chujowa pogoda i dziesiąte piętro, to też by się tak rozłożył?
No, na balkonie bym się zmieścił, nie? O ile jest balkon. Jakby jak nie ma balkonu, no to wtedy jest, wiesz, pięćdziesiąt metrów przedłużki na pole, przed, przed klatkę, no i
Mhm.
bo tu nie widzę problemu. Gdzie tu fajnie świeci. Uważaj.
Mhm. Uważaj. Dobra.
Ja pierdolę, jak to wchodzi. Kurwa, no coś mi... Coś mi... Co mi tam trzymie? <laughs> Co jest?
A ten kawałek wyciągłeś?
Nie.
Płyty? No to może trzeba było go, warto było wyjąć.
A jakbyś go wyciągnął, ty?
A czym go mam wyciągnąć?
Ręką.
Ręka rękę myje.
Moje rozdarte D N A. Ale co ty to chłopie?
Przepraszam.
Maria święta.
Wciskaj to, panie.
Patrz. Jakby to było stąd.
Mhm.
Hmm?
Really good job.
Mhm. Mhm.
Hand job. <laughs>
Blowjob. Stary.
Asterix?
Pana to. Po prostu bym to tak dał.
O kurwa, to jest ten? Jest za głęboko, czy to zrobił?
O kurwa, no.
Ja.
A będzie się łatwiej wkładać.
No.
No. No.
Mm, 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 mm.
Ale tu się to tam robi, nie?
No.
Ale co ty, blokada, stary.
Co to się?
Wyłącz.
O stary.
<laughs> Ja sam. To ja. Ja. Sam.
Mhm.
Tymi rękami.
Stary, bo to jest dobre takie skosy do cinania, nie?
Hmm?
Tutaj na centymetr, półtora centymetra mniej, to mi się to ni chuja nie zejdzie.
To ino zetniesz tam tego rożka. No i tyle. <laughs> Jezus Maria.
<laughs> No też tak mówię. Faktycznie. <laughs> Ty no masz rację, stary. No. Kurwa. To już jest kurwa kumaty.
<laughs> Słuchaj, może tu się nie popisałem. Ale może zrobię wypuszczoną blendę. Patrz. Mam, mam to wyciąć?
O kurwa.
Czy to po prostu damy tak?
Tak.
<laughs> Tak.
Nie no, można wyciąć, a jak będzie źle, to się wytnie bardziej, nie?
To się podetnie bardziej.
No i tyle.
No i? Chłopie, delikatny szlif. <laughs> I będzie taka baja, bongo.
Tak, tak.
Tylko tu to może okleję, nie?
Na pewno, na pewno.
Tu, tu, tu kabel!
Tak pozbyć się takiej szpary w magiczny sposób.
Konkret pany wyszło, wiesz. No, tu jest takie pięć trzy. Tu jest takie pięć dwa.
Panie, jak teraz z tego wyjść? O stary.
Jeszcze raz się przyjdziemy wyżej. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie, zapraszam. Chyba jak tym p***nę, to będzie.
Patenty. Nie wyszło jakoś źle.
Ale ja już jestem C M.
Stary?
To co, Bartuś, chcesz tą kawę?
No pewnie, na owsianym.
Ale ja się Bartusia pytam, nie ciebie.
Ale on... Ja wiem lepiej, co on potrzebuje.
Ale nie, pyta, nie pytany milczy, nie?
<laughs> Niepytany.
Ale na owsianym czy na zwykłym?
Zaskocz mnie.
Że opowiem jakiś kawał. Wiecie, jak się nazywa człowiek czajnik? Nie? Bartuś.
No. Fajnie to tu wyszło, ci powiem.
Dajecie pół na pół, czy jak?
No. Kontynuujemy coś jeszcze? Na oklejkę?
Yy, no... No, przyjmiemy, że po prostu będziemy ciąć tak, żeby znikała kreska. No i do tego dojdzie okleina, no to będzie praktycznie zero z tym, nie? Mhm. Niżej? Aha, myślałem, że i tu dobra.
Może tam przejdę po prostu.
Wiesz co? Może już nie.
Nie.
O chłopie.
Chodź, oswoimy się.
Jak stąd.
Syneczku. Nie małe. Okej.
Mogę sobie zostawić.
Co?
Mogę sobie zostawić, nie?
Zostawię.
Nie już ten kawałek działa.
Zrobiłem taki test, czy się odezwiesz.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Wyłącz. Nie wyszła z drugiej strony.
A co to za śrubkę wziąłeś?
Dwa i pół.
Ty no faktycznie wyszła. A, to to nie będzie widać. Łóżko przyjdzie, zakryje to. Teraz to pięknie przykręcił. Zaślepkę jeszcze dasz? No łopie.
O stary. Siedzi jak?
Mission complete.
No jeszcze nie do końca, ale...
No ale no. Już pieniążki można wziąć, nie?
Subskrybujcie nasz kanał, zostawiajcie łapki w górę i klikajcie w I na Instagramie też. Styl jak